Dobra, więc hej, cześć, moi drodzy, ja nazywam się oczywiście xKenzi i w dzisiejszym materiale zagram sobie w Battery Dasha z Blue, czyli nic innego jak ładowanie baterii, ale o tym już się dowiecie w dalszej części materiału. Dobrze, więc areneczka już tam się rozpoczyna, no i jesteśmy sobie tutaj z Blue.
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, dokładnie. No i generalnie musimy teraz zbierać sobie tutaj expa, żeby napełnić baterię główną, ale musimy sobie pozabijać się przy okazji z zawodnikami, którzy...
Tutaj jeden zabity.
Oj, zabili mnie, a mnie zabili.
Zabiłam kolejnego. To dobra, tutaj spróbuję go zabić.
Dlaczego jestem taki słaby w tą grę? Dlaczego jestem taki słaby?
No i uciekł mi, uciekł mi.
Dobra, dobra, wracaj, wracaj z expem, wracaj z expem do bazy, wracaj z expem. Ja już tutaj lecę do tego greena i pokonam go, rzecz jasna.
Dobra, dobra. Ja już mam fulla właśnie.
Oj, ale miałem laga małego, ale to nic nam się tutaj nie przeszkadza. Biorę te expa i uciekam, i uciekam, i uciekam, ale pierw zabijam ziomeczka tutaj. Zabiłem kolejnego ziomeczka i wracam, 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 wracam. Ładuj, ładuj, ładuj. Jesteśmy pierwsi. Nie, nie jesteśmy pierwsi. Myślałem, kurczę, jeszcze jest, kurczę, pieczone ta green, które chce nas pokonać, ale jest jeszcze pink, który raczej będzie łatwo pokonać. O ile nie wyjdzie ten ziomeczek.
Tak, bo to jest jedna osoba.
No i ten ziomeczek też wyszedł, a nie, nie wyszedł. Ty go zabiłeś po prostu.
Nie.
Myślałem, że wyszedł, ale tamten ziomeczek z tych, z goldów, tak?
No.
Dobrze mówię? Wyszedł chyba sobie, bo go nie widzę na tabie. Chyba że coś mi się zbugowało.
No. Nie, chyba wyszedł, bo ja też go nie widzę.
No, to chyba będzie easy winek, to będzie naprawdę easy winek, więc jak będzie szybka areneczka, to może drugą sobie zagramy, zależy ile będzie minut odcinka oczywiście. A ty, Blue, co tam u ciebie w ogóle?
A u mnie dobrze, dobrze. A u ciebie?
A też nie najgorzej, można żyć, a jest dobrze, jest dobrze. Widzowie łapki dają, więc nie ma lipy, jak to by ktoś powiedział, nie? I ogólnie to wbijajcie oczywiście do Blue, bo Blue też ma kanał, jakbyście nie wiedzieli. Taki dość fajny kanał, co nie? Takie grafiki ładne robisz, czasami na live'ach robi je za darmo.
Tak, dokładnie.
Także wbijajcie.
No, czasami się zdarza.
No i tam właśnie można zostawić łapę, suba, dzwona i tak dalej, i tak dalej. Takich odcinków to wy nigdzie nie znajdziecie jak u Blue, nie?
A już
Takich grafik to wy nigdzie nie znajdziecie jak u Blue.
dokładnie. A już swoją drogą już o subskrypcjach i łapkach w górę, to zostawcie pod tym odcinkiem łapki w górę. Myślę, że i z ile tak niech zostawią.
No kurde, oni potrafią dużo wbić, nie? Oni tutaj nawet, kurde, 30 na chillku chyba wbiją, nie? Chyba. <laughs>
No to tak, że 30 będzie git.
A, no to 30. No to 30 macie wyzwanie, słuchajcie. Zobaczymy, czy damy radę, bo w sobie nagrywam wszystko w jeden dzień na zapas, nie? I jest teraz odcinek ze Skywarsów 8, to jest najnowszy. I na razie w godzinę jest tam 17 lajków, także chyba dacie radę 30. Chyba dacie radę, ale ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, bo wy czasami dacie radę, a wy czasami nie dacie, to ja nie wiem, to ja nie wiem, to ja nie wiem. <laughs>
<chuckles> <laughs>
No, także to chyba będzie easy winek, to już chyba już teraz dokonamy tego fulla. Dasz radę?
Ale zobacz, o, wygraliśmy, bo już myślałam, że Green nas, prawie Green nas przeszkodził.
Ta. Wygraliśmy. <laughs> No, już też myślałem. No, już też myślałem, że Green nas przegoniło. Udało się, udało się.
Przegonił.
GG, słuchajcie, także lecimy na drugą arenkę, bo film trwa 4 minuty, także trochę krótko.
Tryb.
Dobrze, więc druga ręka w dzisiejszym materiale już nam się rozpoczęła i jesteśmy tak samo z Blue, bo jak żeby inaczej, z kim innym, słuchajcie. Tutaj mamy dużo zawodników, dużo zawodników, ich trzeba pozabijać, o kurde, ale nie strzeliłem, gdzie on jest. Dobra, pięknie Blue, pięknie Blue, to jest zielony. Zielonego też, on ucieka, ale to jest jeszcze nie, różowy, żółty, tak, normalnie, źle to sobie tutaj obliczyłem.
Tutaj kolejny. Dobra.
No i kurczę, chodź szybko, szybko trzeba wrócić. Szybko, szybko, bo nas żółci, pamiętaj, patrz, ile żółci mają, słuchaj.
Dobra, ja jeszcze naładuję 40% i
To trzeba szybko zrobić, oni mają 10 już procent.
procent.
Szybko, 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 chodź, Blue.
Dobra, dobra. Nie no, my na luziku ich przegonimy. Co nie, xKenzi?
No nie wiem, no nie wiem, no chyba no, może jak uda się, no to pewnie, no bo Blue to taka dobra zawodniczka oczywiście, nie?
<laughs>
Ale to nie zawsze jest taka dobra zawodniczka, bo jak się wkurzy, to gryzie trochę. <laughs>
Nie no, ale patrz, na luziku ich przegoniliśmy.
No ta, ale czekaj, czy oni nas teraz nie przegonią, słuchaj, czy oni nas teraz nie przegonią, także trzeba się troszkę pośpieszyć. Na szczęście nikogo nie ma na środku, więc nas nikt nie będzie bił.
No właśnie, ale tak dokładnie, bo zawsze jest ale.
No.
<laughs>
O, to kurde, tak teraz myślę sobie o tych 30 lajkach. Ciekawe, czy dadzą radę. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ciekawe, ciekawe.
Nie no, ja myślę, że dadzą.
No i mam nadzieję, że wbiją na kanał Blue i wbijemy 1200 u Blue. Mam nadzieję, bo jak nie wbijemy, to będę zły i normalnie będę gryzł. <laughs> Dobra, więc tutaj mamy Golda. Golda trzeba zabić. Golda sobie zabijamy na spokojnie. Golda, bo to jest jakiś słaby zawodnik. On taki dość słaby był. Ale dobra, mamy już tutaj wypełniony bug. I chyba też wygram o 1%, tak mi się wydaje, albo więcej z goldami, bo tak szybko tam. Oni zrobili błąd, że nie zabili mnie wtedy, jak się z nim biłem przed chwilą.
Jeszcze w ogóle nas chyba nie zabili. Ciebie zabili?
No, mnie chyba raz zabili, na tej ręce nie jestem pewien.
A, mnie jeszcze nie.
Na początku, bo się w 50 na mnie <laughs> rzucili.
Nie. No nie.
Dobra, to jest zielony, ale zielonego nawet nie będę zabijał, żeby miał jakieś punkty. <laughs> Bo zielony taki samotny jest tak samo jak różowy.
No bo zielony to akurat tutaj ma ostatni. No.
Biedni sobie. <laughs> Aha, już mam wypełniony bak, to trzeba wracać, trzeba wracać. Słuchaj, goldy mają tyle samo co my, to trzeba się pośpieszyć i goldów pozabijać.
No.
Oj, trzeba się pośpieszyć, trzeba, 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 bo troszkę nas tutaj nadgonili, muszę ci powiedzieć.
Jesteśmy na równo z nimi, ale teraz już ich przegoniliśmy.
No, jesteśmy na równo, ale teraz już lecimy, teraz już lecimy, ale oni mogą mieć tyle samo, nie? Jak się teraz pośpieszą, także trzeba to szybciej zrobić. Okej, szybko, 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 szybko. 81%, czyli jak teraz napełnimy... 82, czyli jak teraz napełnimy baki, to chyba wygramy, wiesz? Okej, to jest różowy.
No też mi się właśnie tak zdarzy.
Dobra, różowego sobie zabijemy.
Znaczy, też tak właśnie myślę.
Dobra, różowego już nie zabijam, bo... Aha, bo to nie różowi są. Szybko zbieraj, Blue. Dobra, szybko, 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 szybko. O kurde, o kurde, Blue, bo nas przegonią zaraz.
Dobra, Blue, szybko. Lecimy, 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 lecimy teraz. To musi być ten moment, bo jak nie ten moment, to...
Dobra, idę, idę.
Ajajaj, to troszkę średnio będzie.
Raczej wygrywając.
To przegramy, jeśli nie ten moment, bo...
No, nie no, ja...
Nie no, musimy dać radę. Ja już tutaj zapełniam bak.
No.
O, leci do nas. O kurcze, o kurcze, o kurcze, jeszcze telefon mi dzwoni, tylko nie to, dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, to jest to.
Halo, mamo?
Wygraliśmy kolejną rundę.
Tak więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że spodobał się, tak łapeczkę w górę i wbijamy ich tak, ile to było? 30 lajków?
Tak.
Także 30 lajków i kolejny odcinek z Blue. No i myślę, że dacie radę, no. Także trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.
Narka.
Yo.